Zostają panie, pan senator mówi do państwa, no to na to czekacie.
Bóg zapłać wam, kochane panie. Piękny wieniec. Dzięki za zaproszenie. To zawsze wielka przyjemność. Ja bodajże od 30 lat już się kręcę po tym naszym pięknym powiecie ziemskim, krakowskim i okolicach i patrzę, jak się buduje, rozwija i pamiętam jak dziś. Zawsze jak przychodziły dożynki, wszyscy dziękowali i ja też staropolskim obyczajem dziękuję. Bóg zapłać za to, coście uczynili do tej pory, żeście zachowali ziemię w polskich rękach własnych i zachowajcie ją zawsze, bo czasy idą ciężkie i niejedno jeszcze wyrzeczenie przyjdzie nam znosić. Kochani, tak jak ta żyzna krakowska ziemia i ta mądra i gościnna gmina i ta piękna wieś, w której dzisiaj się spotkaliśmy, tak i Polska jest dzisiaj w sytuacji trudnej. Życzę wam zatem, żeby nie burzyć tego odświętnego momentu, lepszych rządów, tańszych prądów i tego, żebyście zawsze pozostali i z Bogiem, i z chłopskim rozumem. A czcigodnym gospodarzom z wójtem na czele dziękuję za zaproszenie i za to, że nawet w tej trudnej sytuacji potrafią tutaj chleb tutaj wytworzony dzielić uczciwie i sprawiedliwie, czego nie o wszystkich można powiedzieć. Pozostawiam was zatem z Bogiem i z taką specjalną modlitwą, która dziś, jutro i pewnie pojutrze powinna być niesłychanie skuteczna, a modlitwa do patrona rolnictwa. Kochani, prosta, radzę zapamiętać. Pomóż, święty Izydorze, bo rząd nie chce i nie pomoże.